Cześć, tu Dodo. Zapraszam Cię do wzięcia kilku świadomych oddechów, zrobienia sobie miłej przerwy w ciągu dnia. Może weźmy razem tradycyjnie 3 głębokie wdechy i wydechy. Wdech przez nos i relaksujący wydech przez usta. Jeszcze raz wdech przez nos. Wyciągnij plecy. I głośny wydech przez usta. Jeszcze raz. Wdech przez nos. I z wydechem opuść niżej ramiona, barki, rozpuść wszystkie napięcia. Zamknij oczy, popraw pozycję. Możesz leżeć albo siedzieć. I wsłuchaj się teraz w odgłosy dobiegające z nad tego wspaniałego stawu, nad którym jestem. Może usłyszysz rechot żab, śpiew ptaków, plumkanie ryb, szum wiatru. Może uda ci się wczuć w tą atmosferę spokoju, bliskości natury. Może poczujesz klimat tego miejsca, w którym czas na chwilę się zatrzymuje. Nikt nie pogania, nic nie pogania. Nie ma żadnych zadań do wykonania. Można wszystko odpuścić. Może uda ci się wyobrazić sobie zapach wilgotnej ziemi, wilgotnej trawy, zapach wiatru. Może uda ci się wyobrazić smyranie wiatru na twarzy, wiatr we włosach. Może uda ci się poczuć promienie słońca na twarzy.
Może na chwilę przeniesiesz się na mini, mini wakacje razem ze mną. Wszystko, co słyszysz i czujesz, zauważaj, obserwuj. Pozwól temu być, ale równocześnie nie analizuj, nie dociekaj, nie zagłębiaj się. Niech to po prostu z tobą będzie. Przenieś teraz uwagę na to, co dzieje się w tobie. Myśl o wakacjach. Czy wywołuje w tobie jakieś specjalne odczucia? Co czujesz w ciele? Tęsknotę, ekscytację, drżenie? A może całkowity spokój, relaks, luz. Może od razu masz ochotę zacząć planować swoje wakacje. Ale zachęcam cię do tego, żebyś na chwilę po prostu była tutaj ze mną i nie planowała nic. Po prostu cieszmy się razem tą chwilą. Sprawdź, jaki jest twój oddech. Spokojny, głęboki, długi, czy może niespokojny, krótki, nieregularny, przerywany. Jakikolwiek by nie był, to niech taki właśnie będzie. Daj sobie chwilę na to, żeby się wyrównał. Być może zmienił w jakiś sposób. Nie poprawiaj. Nie forsuj.
Tylko obserwuj. Wdech i wydech. I nic więcej. Tylko wdechy i wydechy. Ta chwila, która teraz właśnie jest. Nie ta, która była, nie ta, która będzie. Jeśli myśli rozpraszają cię i zabierają gdzieś daleko z tej chwili, zauważ to i spokojnie, nie złoszcząc się na siebie, wróć do oddechu. Myśli na pewno będą przychodzić, na pewno będą cię rozpraszać. Każdy tak ma, nie tylko ty. Po prostu zauważ ten moment, w którym gdzieś uciekasz, odbiegasz i wróć z powrotem do swojej kotwicy, do swojego oddechu. Jeszcze raz zarzuć swoją wędkę w oddech w chwili obecnej. I przez chwilę zostań. Wróć do oddechu. Wróć do swojej kotwicy.
A teraz zrób głęboki, świadomy wdech przez nos. I zrób porządny wydech do samego końca. Jeszcze raz wdech przez nos do końca. I wydech do samego końca. Jeszcze raz wdech, wyprostuj kręgosłup. Głośny wydech, opuść niżej ramiona, wyluzuj wszystko, rozpuść napięcia w ciele. Z kolejnym wdechem unieś ręce wysoko do góry. Rozciągnij prawy bok i rozciągnij lewy bok. Jeszcze wdech. A z wydechem odłóż dłonie na wysokości serca w geście namaste. Pochyl głowę przed sercem i podziękuj sobie za to, że oddychasz, a oddech jest z tobą zawsze i wszędzie. Możesz na niego zawsze liczyć. Kiedy tylko potrzebujesz, zawsze możesz wziąć świadomy wdech i zrobić świadomy wydech. Życzę Ci pięknego, spokojnego dnia. Pa!